Cześć, tu Maciek. Przygotowaliśmy dla Was ranking klimatyzatorów na sezon letni dwa tysiące dwudziesty drugi. Przedstawimy w nim siedem najlepszych urządzeń. Dlaczego wybraliśmy akurat te klimatyzatory? Pod uwagę wzięliśmy następujące czynniki: stosunek jakości do ceny, popularność urządzenia, opinie klientów i funkcjonalność. Zapraszam! Numer siedem to Warmtec K P czterdzieści sześć W. W naszym zestawieniu jest to najmocniejsza jednostka, aż cztery tysiące sześćset watów mocy chłodniczej. Nadaje się do dużych pomieszczeń, nawet do pięćdziesięciu metrów kwadratowych. Świetnie sprawdzi się też na poddaszu i w miejscach o dużym nasłonecznieniu. Wyróżnia go lampa U V, która niszczy bakterie i drobnoustroje. Pomimo bardzo wysokiej mocy jest stosunkowo cichy. Pracuje z głośnością maksymalnie pięćdziesiąt trzy decybele. Szóste miejsce zajmuje Kaisai K P P H. Jest to flagowy model popularnej japońskiej marki. Moc chłodnicza dwa tysiące sześćset watów wystarcza do pomieszczeń o powierzchni do dwudziestu pięciu do trzydziestu metrów kwadratowych. Największym atutem tego urządzenia jest prosta obsługa i niezawodność. Ten klimatyzator jest najczęściej wybierany do biur i lokali usługowych. Piątym z kolei jest Fral SuperCool F S C czternaście dwa. Klimatyzator o mocy chłodniczej cztery tysiące watów skutecznie schłodzi pomieszczenia do czterdziestu do czterdziestu pięciu metrów kwadratowych. Innowacyjna budowa sprawia, że można go ustawić poza chłodzonym pomieszczeniem, na przykład na balkonie. Dzięki temu rozwiązaniu możemy cieszyć się chłodnym powietrzem bez dźwięku pracującego urządzenia. Fral F S C czternaście dwa występuje w dwóch wersjach kolorystycznych, biało-czarnej i biało-szarej. Można również wybrać model ze sterowaniem przez Wi-Fi. Na czwartym miejscu znajduje się Rotenso Orta. Klimatyzator o mocy chłodniczej dwa tysiące sześćset watów do małych i średnich pomieszczeń. Jest to najcichszy klimatyzator dostępny na rynku. Specjalna konstrukcja i liczne wygłuszenia dają świetny efekt. Urządzenie jest zauważalnie cichsze od pozostałych. Maksymalny poziom głośności to czterdzieści pięć decybeli. Klimatyzator posiada system kontroli nawiewu, dzięki czemu równomiernie schłodzi całe pomieszczenie. Podium otwiera Climative A C dwadzieścia sześć S I C. W naszym zestawieniu ten klimatyzator uzyskał najlepszy stosunek jakości do ceny. Moc chłodnicza dwa tysiące sześćset watów w zupełności wystarcza do chłodzenia większości pomieszczeń w gospodarstwach domowych. Wbudowany moduł Wi-Fi pozwala sterować klimatyzatorem w dowolnym momencie i z dowolnego miejsca. Ten model wyróżnia też dodatkowy wyświetlacz na froncie urządzenia, a cała konstrukcja jest bardzo mocna i wytrzymała. Numerem dwa jest Warmtec K P trzydzieści pięć W. Najczęściej wybierany klimatyzator przenośny w poprzednich latach. Moc chłodnicza trzy tysiące pięćset watów wystarcza do chłodzenia pomieszczeń do trzydziestu pięciu do czterdziestu metrów kwadratowych. Można wybrać trzy stopnie prędkości wentylatora i włączyć tryb turbochłodzenie. Pomimo wysokiej mocy klimatyzator jest stosunkowo cichy. Przez kilka ostatnich lat ten model zebrał całą masę pozytywnych opinii wśród klientów.
Pierwsze miejsce w naszym zestawieniu to Climative A C dwadzieścia sześć S Yin Yang. Najwięcej funkcjonalności w bardzo korzystnej cenie. Klimatyzator występuje w wersji białej lub biało-czarnej. Moc chłodnicza dwa tysiące sześćset watów i wysoki przepływ powietrza zapewniają szybkie i równomierne chłodzenie. Klimatyzatorem można sterować poprzez sieć Wi-Fi, w dowolnym momencie zmienić temperaturę albo ustawić harmonogram pracy. W komplecie znajduje się też uszczelka okienna do wyprowadzenia rury. Klimatyzator posiada elegancką, matową obudowę. Klienci doceniają nowoczesny design i wysoką efektywność chłodzenia. Dzięki za uwagę i do zobaczenia!